I cześć, tutaj Michał sobie w Plants vs Zombies. Yy, to już jest piąty odcinek, więc yy, w sumie już daleko doszliśmy yy, w piątym odcinku. Znaczy w czwartym odcinku byliśmy właśnie na tutaj trzecim levelu, czyli na tym sobie skończyliśmy. Nie, nie na tym. Na, na poprzednim sobie skończyliśmy, moi drodzy. Yy, szczęśliwego nowego roku, bo już jest. Czekajcie. No trzeciego stycznia, więc bardzo fajnie będzie. Szczęśliwego nowego roku. No tutaj to jest... Człowieku, jak ja cię nie rozumiem. Człowieku, mam osiem lat, co? Co mam, kurde, rozumieć angielski? Co ty, stary, mi mówisz? <clears throat> Dobra, co byśmy sobie na noc wzięli? Oczywiście to, to też na noc, bo będzie to ogólnie bardzo potrzebne. Ogólnie te duże coś za siedemdziesiąt pięć, o to, to co teraz biorę, to, to właśnie będzie na te, to starczył tego dziwne coś. Będzie pomagał, więc to na pewno sobie też wezmę. E, ziemniaka. Ja, jeszcze jedno miejsce za obejrzany film, o kurde. Dobra. Dobra, moi drodzy, ja będziemy mieli jedną roślinkę więcej. Za film to będzie cudowny film. Dobra, moi drodzy, ja cię kręcę. Kurde, jest trzy, dwa, jeden jest, ja, dobra. Oh boy, dobra, fale fajowo. Mam jeszcze jedną roślinkę, dobra. Trzeba się zastanowić jaką. Ja myślę, że bombera wezmę. Bomber taki. Patrzcie, ile mam roślinek. Oh boy, ile roślinek, dobra. To oczywiście sobie, nie wiem, tutaj gdzieś posadzimy. Ale mi się chce spać. Jest czternasta dwa, o Boże. Ale ciężko. Mm. Trzeba jakoś bliżej to zrobić. Pewno wiem, że będzie na dwa to zrobione. Więc, a tutaj będą te podwójne, które no się nie, no jeszcze sobie ogólnie to zaplanujemy spokojnie. Um, no ogólnie będzie fajowsko. Um. Razie to sobie jakoś radzimy ogólnie. Dobra, kolejne słońce. Słoneczko piękne, dobra. Nie, nie mów, że zjesz, dobra. Na szczęście nie zjadł pięknej roślineczki. Teraz więcej tutaj słoneczek nam się bierze. Jest super. Kurde, słońce. W nocy to trochę słabo jest, ale... Nie, <laughs> gdzie ja to stawiłem? Teraz muszę to usuwać. Ja nie, no dobra, moi drodzy.
Dobra, moi drodzy. Mm, jeszcze jedno, co powiem, to żebyście subskrybowali kanał i dawał, i dawali łapki w górę. W górę, co ja powiedziałem? No w górę. W górę łapki. Um, no, więc będzie fajnie. Mm, no, jeszcze subskrybujcie kanał i dam wam super sprzęt, czy nic. Ech, nie no, żartuję. Dobra, my sobie przechodzimy do giereczki. Ty, gościu, zjadaj to. Ja tu mam teraz takiego gościa, patrz. Patrz, co, co on robi z tym twoim tupaczem, kupaczem, kurde. To już mój kolega jest nie do powstrzymania. Dobra, tutaj raczej trzeba już ziemniaka stawić. A tutaj to nie, a dosięgałoby, dobra. Ty, w sumie to ma du duży, duży zasięg. Te coś fajne. Dobra, na pewno będę musiał sobie em, nazbierać na o siedemdziesiąt pięć. Dobra, tutaj może będzie. Niech będzie tutaj. Ja nic nie mam przeciwu, dobra. E, I mam nadzieję, o kurka wodna, jedz stary. Jedz, zjadaj się częstuj. Dobra. Mm, dobra. Okej. I już zbieramy na kolejne ziemniaki. Ziemniaki, tak, ziemniaki zbieramy na ziemniaki. Będzie dobrze, bo zbieramy na ziemniaki. <laughs> Juhu, zbieramy na ziemniaki. Dobra. Okej. Trzeba trochę zaszaleć. Postawić nowe stworeczki. Piękneczki. Dobra. E, robimy sianeczko. Dobra. Nieważne. E, Okej, na razie się rozwijamy i to jest nasz cel, rozwinąć się na dwieście pięćdziesiąt pięć przecinek trzy procent. Się rozwinąć właśnie w taki level, więc mam nadzieję, że film wam się spodoba. Za to, że rozwinę się dwieście pięćdziesiąt pięć przecinek dwa procent. <laughs> Się tyle rozwinie. O Boże. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Nie, zapomniałem o walce. Nie, żartuję. Oczywiście nigdy nie zapomniałem o walce. W ogóle to wszędzie. Zawsze zapominam o walce, więc myślę, że nigdy nie zapominam o walce. Kurde, wiedziałem, że bombacz się przyda. Właśnie w takich akcjach. Mam bombacza!
I też sracza. I bum! Do widzenia, mam zjadacza. Nie no, fajny jest ten zjadacz ogólnie. Ten zjadacz jest taki genialny, że go sobie na pewno... Co to do jasnej ciasnej jest? Nie rozumiem, dobra.
Uczę dzieci mówić po angielsku za pomocą głosu. Co to za kolor?
Różowy. Co?
Czerwony.
Co? Co ten koleś?
Po angielsku będzie red. Pobierz aplikację i zaczniemy mówić po angielsku jeszcze dzisiaj.
Co? Co? O co mu chodzi? Chce mnie zabić. Się ode mnie odszedł, człowieku, bo... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Plo, pla, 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 plo. Nie, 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 dobra. Lecimy sobie. Stary. Czy ja wygram od ciebie siedemset pięćdziesiąt końców? Stary, nie, ja na to się nie umawiałem. Stary, miał być tysiak. Miał być tysiak, a ty o te. U, mm. Nie, stary, ja już to kończę, kurde. Kurde.